Najbardziej sensacyjna książka roku. Zagrożenie bezpieczeństwa.
Mamy niepokojące wiadomości, panie prezydencie.
To znaczy?
Udało się nam zlokalizować kilka prawdopodobnych miejsc przecieku.
Zdrada.
Przypominam ci, że za szpiegostwo w Polsce grozi 10 lat.
Gówno mi zrobisz! Mam w kieszeni tylu sędziów i prokuratorów, że jeszcze będziesz mnie przepraszał, śmieciu!
Walka wywiadów.
Kurwa, nie mam już amunicji. Walka wręcz? Nie ma problemu.
Tylko w najlepszych księgarniach oraz na www.tvradom.com.
Potrzebuję informacji o twojej siatce.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym felietonie. Dzisiaj jesteśmy akurat w naszej telewizyjnej reżyserce, albowiem przymierzamy się do produkcji, już niektóre materiały tutaj się zgrywają, do produkcji filmu o Solidarności Walczącej. Zachęcamy Was bardzo serdecznie do wspierania <clears throat> naszego projektu. Chętnych, którzy kiedyś coś dobrego w Solidarności Walczącej zrobili, zapraszamy do kontaktu. Kontakt macie na tvradom.com w zakładce kontakt właśnie. Także bardzo serdecznie Was zapraszamy. No a cóż, a dzisiaj sobie zaczniemy trochę inaczej niż planowałem, bo na początku planowałem, że zaczniemy od pewnych rzeczy związanych z rządem, ale nasza strefa płatnego parkowania w Radomiu jak zawsze jest niepokonana i niesamowita. No w związku z czym po prostu sorry rządzie, dzisiaj ustępujesz pierwszeństwa na jedynce oczywiście strefa. Proszę bardzo, tu mamy takie niesamowite, cudowne pisemko, które zresztą będziecie sobie mogli w PDF-ie pobrać również na stronie, żeby się zapoznać z tym pisemkiem. A jak wiecie, ja chcę zachęcić urzędników miejskich do zrobienia czegoś dla obywateli miasta. No, na przykład chociażby, żeby zaczęli szanować konstytucję, o której tak bardzo, że tak powiem, gardłują i tą wolność, o której też tak gardłują, no to ja chcę ich zmusić do szanowania tejże wolności, w tym przypadku akurat wolności prowadzenia działalności gospodarczej i uczciwej konkurencji. No i oczywiście buntuję się przeciwko opłacaniu czegoś takiego.
To jest po prostu no coś. To nie jest rachunek, co to jest? Bilecik jakiś taki, to jeszcze powiedzmy marnej jakości. A dlaczego ja się buntuję? Dlatego, że moi drodzy, ja uważam, że <clears throat> każda firma, obojętnie państwowa, prywatna, czy mieszanka państwowo-prywatna, powinna płacić podatki. I nieważne po prostu, co się dzieje, te podatki mają być płacone. I skoro po prostu radomska strefa płatnego parkowania ma tak olbrzymie zyski, które po prostu w dziesiątkach milionów złotych praktycznie można liczyć spokojnie. Oni podają różne malutkie kwoty, ale nie wierzcie im w to, bo dlaczego? Dlatego, że tutaj nie ma NIP-u na tym czymś, bileciku, nie wiem. To oznacza, że takich bilecików można sobie nawkładać różne tysiące, a praktycznie zgłosić tych bilecików, nie wiem, dużo, dużo mniej. W związku z czym po prostu ja się domagam, żeby po prostu strefa płatnego parkowania płaciła a. Podatek VAT, b. Podatek dochodowy, tak jak wszyscy przedsiębiorcy płacą, prawda? Żeby w tym momencie zrównana była, i to apel do radnych, bo to zależy od radnych, prawda? Żeby po prostu ta strefa była wreszcie pożyteczna dla obywateli. Bo ja tutaj z tego pisemka, które mam, prawda, ja zadałem w ogóle takie pytanie strefie płatnego parkowania, czy zostały zapłacone podatki od tych opłat dodatkowych, czyli z czegoś, co my nazywamy umownie mandatami. No, ja nie wiem, czy urzędnicy nie zrozumieli pytania, nie wiem, chyba już prościej się nie da. No, w każdym razie odpowiedzieli, że tak powiem, zarówno opłata parkingowa, jak i dodatkowa są dochodem własnym gminy. No to tym bardziej powinniście płacić podatki. <laughs> No skoro dochód własny gminy, no to tak samo jak dochód własny Kołodziejczyka, no. To Kołodziejczyk od własnego dochodu musi zapłacić siermiężny podatek. Jak zarobił, to musi zapłacić. No to tak samo wy zarobiliście, to musicie zapłacić. Macie dochód własny, czyli należy się państwu podatek. No chyba proste. Nie wiem, co jest dla was, kochani urzędnicy, nie tak.
Czego nie rozumiecie? Prosta sprawa. Zarabiasz, gościu, masz działalność, o właśnie, bo to jest jeszcze kwestia działalności, to płacisz. Proste, płacisz VAT, płacisz różne inne podatki. Tymczasem nie płacą, proszę Państwa, VAT-u, no bo to oficjalnie w PiSie nie podali, nie płacą innych podatków, a spróbujcie poprosić ich, żeby na to badziewie dostać rachunek. Ale kochani, urzędnicy, ja wam pokażę, jak wygląda prawidłowy bilecik będący rachunkiem. Co jest na tym bileciku? Oczywiście nazwa firmy, wszystko tratatata, pięknie, a najważniejsze dla rozliczenia na przykład w firmach NIP. NIP, kochane baranki urzędnicze. To jest to, czego brakuje na tym waszym papierku, bo nawet nie bilecie. Tego nie ma. Dlaczego nie ma? Ja śmiem twierdzić, że ponieważ dlatego, żeby kręcić lody. I jeżeli uważacie, że nie, że się mylę, to proszę. Ja pójdę w poniedziałek, bo dzisiaj jest piątek, nagrywamy to w piątek, pójdę z tym czymś i oczekuję przynajmniej rachunku. Nie świstka wydanego, że pan zapłacił, panie Kołodziejczyk, tylko rachunku. Z NIP-em, urzędnicze barany, z NIP-em. Takim jak tutaj. O, proszę bardzo, ja nawet zareklamuję za darmo tą firmę. Firma Apcoa. To jest koło Notu. Tam jest płatny parking. To jest prawidłowy bilet parkingowy, bo on jest rachunkiem. I nie obraźcie się za to, że mówię do was barany, bo jeżeli po prostu, chyba nie wiem, co jest trudnego w tym, żeby po prostu odpowiedzieć na proste pytanie, czy zapłaciliście podatek dochodowy właśnie od własnego dochodu do budżetu państwa z tytułu tej dodatkowej opłaty, bo przecież nie mandatu. Gdyby to był mandat, to jak najbardziej bylibyście z tego podatku zwolnieni, bo to jest mandat. Ale to jest według was opłata dodatkowa, a więc dodatkowy zysk, dodatkowy przychód, który podlega opodatkowaniu tak jak reszta przychodu.
Ja bym chciał wiedzieć, czy moje miasto mnie okrada, czy nie. Bo z tego, co wy tu wypisujecie, kochani urzędnicy, no to to jest kolejny podatek. No to powiedzcie, słuchajcie, nakładamy w Radomiu podatek parkingowy. Nazwijcie to podatkiem. Będzie sprawa jasna. Ale nie, no dobra, nawet jeżeli jest to podatek, to i tak musi być chociażby identyfikator gminy. A wy macie jakieś dziwne fistaszki na tym bileciku. Nawet jeśli jest to podatek, to na podatek również można uzyskać rachunek, takie specjalne pismo, gdzie również jest NIP. Ups. No więc właśnie, więc szanowni, kochani rządzący w Radomiu, no przecież wy zarządzacie Miejskim Zarządem Dróg i Komunikacji. Skoro już tak gardłujecie o konstytucji, ja się bardzo cieszę, to zróbcie coś z tym, bo to jest niezgodne z konstytucją, jakąkolwiek ustawą. Wy się tu powołujecie na ustawę. Z żadną ustawą to nie jest zgodne, ponieważ w tym przypadku kluczową jest ustawa prawo podatkowe, która mówi wyraźnie, że jaki jest przychód, podlega opodatkowaniu. Koniec, amen, cześć. Spytajcie w Urzędzie Skarbowym. Prawda? Więc krótko i węzłowato. Apel do radnych, zróbcie coś z tym badziewiem. Dziwne, słuchajcie, jeszcze co jest najciekawsze, że godzina parkowania w firmie Apcoa, koło Notu, kosztuje 3 zł. Płacą podatki, NIP, VAT-y, wszystko, co chcecie. Godzina parkowania w strefie też 3 zł. A ci nie płacą nic. Ani VAT-u, ani podatku dochodowego. Cuda! To jak to jest, że ci sobie radzą z podatkami, a ci bez podatków nie mogą wyjść na swoje? Ciekawe. Prawda? No właśnie. Więc kochani radni, zróbcie coś. Po to was wybraliśmy. I mówię to do wszystkich radnych. PiSu, Platformy, SLD, wszystkich. Dobra. Teraz zajmujemy się naszym ukochanym rządem, posłami, tak, czyli creme de la creme de la creme. <laughs> Otóż wbrew temu, co niektórzy wieszczyli, koalicja PiSu <laughs> zamiast się rozpadać, moi drodzy, no to się raczej zaczyna uzupełniać, a wręcz nawet są szanse, że się powiększy. Ostatnio zrobiono taką konferencję, pan Jarosław Kaczyński zrobił taką konferencję jeszcze z dwoma innymi posłami, którzy wracają, prawda, właściwie przechodzą z jednego z kół, które już przestaje być kołem w tej chwili, z powrotem do Prawa i Sprawiedliwości.
No, poziom wkurzenia opozycyjnego, zwłaszcza w Platformie Obywatelskiej, musi być dość wysoki, ponieważ oni po prostu już, że tak powiem, od razu były komentarze w stylu Nitrasa, w stylu tam jeszcze paru innych. Moi drodzy, każdy, kto dobrze życzy krajowi, kto dobrze życzy Polsce, nie dąży do wywrócenia rządu w czasie kadencji. Jeżeli chce po prostu przejąć władzę, to niech to zrobi tak, jak zrobił to PiS. W myśl zasady właśnie Jurnego Stefana, czyli wygrajcie sobie wybory. Ja powiem szczerze, że jeżeli chce opozycja wygrywać, proszę uprzejmie, niech wygrywa, niech rządzi opozycja. Tylko najpierw niech wygra i niech zrobi to uczciwie. Nie przez ulicę, nie przez zagranicę, nie przez różnych dziwaków, prawda, których tam wysyłają przeciwko Polsce, nie przez inspiracje hakerskie, jak to niektórzy przynajmniej sugerują, tylko normalna kampania, normalna działalność. Normalna działalność. Bo zauważcie, moi drodzy, że Prawo i Sprawiedliwość w tej chwili przeszło do kontrofensywy i tak punktuje opozycję, że ta po prostu nie wie dokładnie, którędy do przodu. Przykład, proszę uprzejmie. PiS, Vox, Fidesz, jeszcze pani Le Pen i jeszcze tam kilka innych tych prawicowych jakby frakcji europejskich zamierza się połączyć i walczyć z tak zwaną Federacją Unijną. No i co teraz opozycja zrobi? Zacznie bić pianę znowu? No proszę bardzo, znowu będzie 9. <laughs> Nie, nawet nie będzie 12, będzie 9. Zamiast wspierać pewne rzeczy, to nie. No to teraz pytanie kolejne. Tusk na białym koniu miał przyjechać, tylko mu konia ukradli, nie? I nie przyjedzie. No właśnie, więc po prostu liczenie na Tuska, liczenie na cud. Nie ma co liczyć na cud. Trzeba właśnie, jak chcecie wygrywać, to takie sprawy właśnie jak z tymi strefami trzeba załatwiać dla ludzi, żeby właśnie zobaczyli ludzie, że tak, no, jak mówicie, że ten PiS jest taki zły, PiS ma bardzo wielkie kły i w ogóle i straszny ten PiS taki, no to my jesteśmy fantastyczni, zobaczcie, prawda? I my jesteśmy fantastyczni. Pomagamy ludziom, prawda, o takie rzeczy, takie patologie likwidujemy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem nie ma z kim gadać. Dosłownie nie ma z kim gadać. W sprawie strefy poszedłem do jednego z radnych opozycyjnych, nie powiem wam nazwiska.
A to warto przystąpić? No matko, no po prostu no ludzie kochani, do takiego gościa to w tym momencie wziąć za frak, kop i wio. I więcej mu diety radnego nie dać. To jest radny opozycyjny. No i chcecie, kochani opozycjoniści, wygrywać czymś takim? No sorry, to się nie da. Prawda? Poza tym naprawdę ludzie mają już dość. Ludzie mają dość pierdzielenia o jakichś tęczach, o jakichś różnych takich rzeczach. No naprawdę, ludzie po prostu oczekują od polityków programu, że taki polityk jeden, drugi, trzeci, nieważne, czy to będzie z PiS-u, czy to będzie z Konfederacji, czy z Platformy, czy skądkolwiek, on wyjdzie do nich i powie, słuchajcie, mam program działania, chcę dla was coś zrobić i mam konkretny pomysł, jak to zrobić, prawda? A nie, prawda, ja idę do jednej z pań posłanek, też wam nie powiem skąd, ale z koła. I zadaję proste pytanie pani poseł, bo no, dobrze by było wnieść projekt poselski ustawy reformującej ZUS. Mamy ekspertów, mamy wszystko, już mamy to napisane, tylko trzeba ten... Ej, proszę pana, bo ten, no nie musimy do ekspertów. Pani, ja mam ekspertów z Ameryki, z Polski, stąd, stamtąd, nazwiska podaję. Ej, nie, bo wie pan, bo ekspertów trzeba, nie. No i proszę, aż się ciśnie powiedzenie tak zwane gadaj z dupą, to cię osra. Prawda? Rozumiecie? Nie ma w tej chwili żadnego, poza oczywiście opcją rządzącą, polityka, który byłby po prostu jakiś sensowny pomysł na życie miał dla tego obywatela, prawda? Przyszedłby i powiedział, słuchaj obywatelu, takie siano jak strefa będzie płaciło wszystkie podatki, tak jak prywatny przedsiębiorca. Takie coś jak tam powiedzmy jeszcze inne głupie pomysły będą polikwidowane. Zakład Ubezpieczeń Społecznych nie będzie monopolistą, bo to, bo to, bo to, bo tamto. I ci obywatele w tej chwili wzięliby kalkulator i tak, aha, to, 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 taniej, czyli ma pomysł. No to można spróbować. Ale nie ma takiego człowieka po stronie opozycyjnej. Nie ma. Po prostu wszyscy liczą na to, że za piękną twarz wygrają wybory. No to się pomylili. Już tak społeczeństwo polskie nie działa. Tusk zresztą się zorientował już, o co chodzi i wcale nie chce wracać. Konia nawet nie szuka. Bo oni mu tam tego białego konia podstawiają. Ty Donek, przyjedź, przyjedź Donek. A to tak, nie mogę. <laughs> Bruksela, wiecie, pieniądze. <laughs> Pieniędzy nie ma i nie będzie. <laughs> To mają wam do zaoferowania.
Niestety, moi drodzy przyjaciele, ja przepraszam, że Państwu tak mówię, że nawet może trochę kpiarsko, ale naprawdę uwierzcie mi, że jak ja patrzę na to wszystko, co się dzieje, to po prostu naprawdę mam już dość. Nie wiem, czy wy nie macie takiego odczucia, że macie już po prostu dość tego, co odwijają nasi politycy różni. I naprawdę uwierzcie mi, możecie mnie wyzywać od pisiorów, od tam konfederatów, od różnych, proszę bardzo, ale dzisiaj pokażcie mi najlepszą z możliwych opcji, jeśli chodzi chociażby o kwestie europejskie. Jeśli chociażby o to, żeby Polska była niepodległym krajem. Proszę bardzo, niech do PiSu przyłączy się Platforma. Przyłączy się? Nie. Bo oni są federalistami. Czyli chcą utraty niepodległości dla Polski. Znowu ktoś powie mocne słowa. Mocne słowa. To prawda. Ale jeśli się mylę, to udowodnijcie mi to, że się mylę i przystąpcie na przykład chociażby do tego. Nie przystąpicie. Moim zdaniem. No i teraz kolejna sprawa. Tym razem będzie kamyczek do ogródka rządu. Szczepienia. Pytacie się mnie, <clears throat> przepraszam, pytacie się mnie wielokrotnie, czy ja się zaszczepię. Ja mówię od razu nie. Dlaczego nie? Dlatego, że po pierwsze nie biorę udziału w eksperymencie medycznym, bo bez wątpienia to, co się dzieje, jak się patrzy na te skutki uboczne, to jest to eksperyment medyczny. Po drugie, moi drodzy, ja uważam, że coś takiego jak paszport covidowy, na co się PiS zgodził moim zdaniem niepotrzebnie, jest skandaliczne. I w tym momencie, prawda, powinna być wolność wyboru. Może ja chcę chorować na przykład. Może ktoś inny też chce chorować. A może po prostu czekam na lek. Jak będzie jakiś lek. Albo nie wiem, może czekam na innego rodzaju szczepionkę bezpieczniejszą i tak dalej, i tak dalej. Tym bardziej, że wiele źródeł i to naprawdę rzetelnych podaje po prostu to, że te szczepionki no jednak mają różne wady. Na przykład ludzie czasami tracą słuch po tych szczepionkach. Już takie przypadki były, prawda? No i co? No ja stwierdziłem, że nie, no trudno, no jak padnę, to padnę. Ale na razie póki co się nie zaszczepię. Poza tym uważam, że nasz ukochany rząd i parlament i wszyscy powinni się teraz zaszczepić. Jak oni przeżyją, łącznie z posłami opozycji, senatorami i z Grodzkim. Jak Grodzki przeżyje, to ja zaraz za Grodzkim idę się szczepić. Ale najpierw Grodzki musi przeżyć. Chociaż jak to mówią, złego diabli nie biorą, nie? Ale mówię, no po prostu ja chcę po prostu zobaczyć, dlaczego jeszcze oni się nie zaszczepili.
No. Więc jeśli chodzi o kwestię szczepień, to ja w najbliższym czasie nie planuję się zaszczepić i szczerze mówiąc, przynajmniej na razie, dopóki nie pojawią się jakieś rzetelne badania mówiące o tym, że te szczepionki nie są szkodliwe, na razie po prostu odradzam. Ale oczywiście to jesteście wolnymi ludźmi, możecie się szczepić i tyle. Natomiast ja uważam, że skandaliczne jest to, że wprowadzono w Polsce paszport covidowy, bo to nie powinno mieć miejsca nigdy. I oczywiście od razu tutaj przypominam taką sytuację w Chorwacji, gdzie z dnia na dzień Chorwatom odbiło i powiedzieli, że musisz mieć paszport covidowy. Ludzie po prostu przyjeżdżali już po prostu normalnie, bez niczego, na granicy stali i po prostu nagle odwaliło władzom chorwackim i natychmiast paszporty covidowe, a jak nie, to 2 tygodnie kwarantanny, jak tydzień czasu niektórzy mieli urlopu, nie? Więc po prostu dla mnie to jest chore i ja jestem jak najbardziej przeciw. Dobra, będę powoli lądował, bo też jak wiecie, robota czeka. Także tutaj przepraszam Was, że Wam tak nagadałem, że może też trochę chaotycznie, no ale ja to mówię po prostu z serca, ja to mówię bez kartki, ja to mówię na spontana, na żywo. Nie lubię takiego, że tak powiem, ustawiania sobie czegoś, co najwyżej robię takie krótkie punkty, o czym chcę powiedzieć. Także zapraszam Was jeszcze raz do wspomagania tego projektu Solidarności Walczącej. Na końcu też macie numer konta, gdzie możecie wspomagać naszą biedną telewizję. No i cóż, i zapraszam Was do oglądania kolejnych felietonów. Do zobaczenia.